To jest zarąbiste. W pewnym momencie złapałam takiego doła, taka rozpacz jakaś. Zobacz, ty jesteś tam, ja jestem tu. Ty masz problem, ja mam rozwiązanie. Kiedy dotarło do mnie i zdałam sobie sprawę z tego, że no nie ma szans, w ogóle nie ma szans, żebyśmy zrozumieli drugiego człowieka. Cześć, mam na imię Lena i jesteście na kanale dziewczyny, która przyjechała do Polski z Kazachstanu. W Kazachstanie mówi się po kazachsku. Jeszcze w międzyczasie zdążyłam pomieszkać w Rosji i na Malcie. I język to jest jedna z barier, która staje czasami pomiędzy ludźmi, barier, która przeszkadza w nawiązywaniu dobrego kontaktu, jak i cała nasza kultura, ale nie tylko. Dzisiejszy odcinek chciałabym poświęcić ogólnemu rozumieniu komunikacji, komunikacji interpersonalnej. Chciałam dotknąć tego tematu z wielu powodów. Po pierwsze, bo przeczytałam taką książeczkę, która nazywa się Mosty zamiast murów. Po drugie, chciałabym, żeby z tego odcinku każdy z Was wyszedł z jakimś takim kawałeczkiem konkretnego narzędzia, które Tobie osobiście ułatwi komunikację, niezależnie czy to w pracy, w rodzinie, w relacji z partnerem. Ciekawą rzecz, że w szkole uczymy się pisać, uczymy się mówić, uczymy się czytać, ale nie uczymy się słuchać. Nie ma czegoś takiego przedmiotu, no jest słuchanie ze zrozumieniem, ale takiego słyszeć i słuchać to są dwie różne rzeczy. Pierwszy taki ogromny blok, na jaki chciałabym zwrócić uwagę w takich konfliktach w komunikacji interpersonalnej, a tych konfliktów może być dużo. Z każdego możliwego powodu. Zobaczcie, oprócz języka i kultury może być konflikt tylko i wyłącznie dlatego, że należymy do różnej kategorii wiekowej. Starsze pokolenie może nie zrozumieć jakiegoś młodego tiktokera, dajmy na to. Konflikt może leżeć w dziedzinie płci tylko i wyłącznie dlatego, że ja jestem kobietą, a ty mężczyzną. Możemy na różne sprawy patrzeć inaczej i tutaj też możemy się zahaczać, drastać, może powstawać konflikt, tak? Pogląd polityczny, orientacja seksualna, to czy ktoś jest zdrowy, czy niepełnosprawny, to też jesteśmy ludźmi, ale też ogromne pole do nieporozumienia, do konfliktu. Zobaczcie, praktycznie żyjemy w świecie z jednej strony, można by rzec, ogromnego konfliktu, bo on dotyczy wszystkiego, non stop trzeba walczyć. Ktoś mi wczoraj powiedział, życie to walka, tak? Jakby taka walka, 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 walka o udowodnianie swoich racji. I chciałam wam pokazać na podstawie tej książki, że nie zawsze to jest walka, nie zawsze trzeba iść na kompromis i ten kompromis, który no, uznaje się za coś takiego, zrobimy troszeczkę tak jak ja chcę, troszeczkę tak jak ty i będzie dobrze. Że jest jeszcze inna możliwość oprócz kompromisu w takim starciu i w takiej walce o swoje poglądy, w dopukanie się do duszy tej drugiej osoby, żeby nas usłyszała.
Ale wszystko po kolei. Wrócimy jeszcze raz do słuchania i słyszenia, bo to jest taka podstawowa rzecz. Oczywiście dla przyszłych psychologów czy terapeutów, tak, to wszyscy znamy, że to jest coś w zasadzie, czym oni zarabiają. Oni po prostu, no tak się mówi, po prostu słuchają, tak? Natomiast słuchanie i słyszenie. Słuchać możemy sobie cały czas, nawet nieświadomie. Nawet kiedy śpisz, to słuchasz, ponieważ jakiś dźwięk, coś spadło, budzisz się, tak? Mózg gdzieś to rejestruje. Natomiast słyszenie to jest czynność, to jest konkretna praca. Słyszenie wymaga wysiłku. Jeżeli chcesz zrozumieć osobę daną, męża, nie wiem, tam córkę, kogokolwiek, kogoś w pracy, tak, to fajnie by było włączyć nie to słuchanie, tylko słyszenie, czyli to tak jak wiecie, do boju, ready, steady, go, tak? Skupiamy się i patrzymy, patrzymy, widzimy wtedy wszystko, ruchy oczu, ręce, tak, jak ono się porusza. Próbujemy za tymi słowami dostrzec ten inny sens, co tam jest. Bo na przykład dziecko, które się drze, tak, to przecież ono, nie chodzi mu o to, żeby zniszczyć wam meble w domu podczas tam furii, złości, tylko konkretna jakaś potrzeba, tak, i tą potrzebę musimy zobaczyć. Z tego badanie było robione, z tego, co my słuchamy, to my słyszymy tylko 1/4, czyli 25%. Znacie pewnie takie osoby w otoczeniu, że kilkakrotnie coś mówisz i oni zadają to samo pytanie, tak jakby nie słuchali was, nie słyszeli, tak? To jest takie To oczywiście można pójść w drugą stronę i mężczyznom mogę polecić, jest taki, widziałam, zegar piaskowy zrobiony, jak należy słuchać kobietę. Po jednej stronie było napisane, że kiedy kobieta na przykład przyszła zestresowana tam z pracy i ma ten taki swój tok, tak, przemowę. U mężczyzny często się uruchamia taka potrzeba, że no to trzeba teraz iść i coś ratować. Ona ma jakiś problem, ja muszę go rozwiązać. To jest pierwszy błąd. Jedna z tych napisów na zegarze głosiło, po pierwsze nic nie trzeba robić. Ona po prostu mówi, daje się wygadać, tak? Nie trzeba zaraz jechać tam, gasić konflikt na Bałkanach i tak dalej. Po prostu słuchamy. I druga ważna rzecz, to nie jest twoja wina, <laughs> tak? Cokolwiek tam się nie będzie mówione, to nie jest twoja wina. I mózg mężczyzny, on działa inaczej, tak, dobra, jest jakiś problem, ja go idę rozwiązać, a mózg kobiety inaczej, daj mi się wygadać, ja po prostu sobie popaplam, czyli wtedy najlepiej mężczyzna, tak, to nie jest moja wina, nic nie trzeba robić, po prostu siedzimy, kiwamy jak ten piesek w samochodzie, tak, tą głową, tak, tak, tak. Następna rzecz, która mnie w tej książce dotknęła i tak bardzo zaciekawiła, to jest synergia. A wydawało mi się dotąd, że najlepszym możliwym rozwiązaniem jakiegokolwiek sporu czy konfliktu, kiedy nie możemy podzielić, czy białe, czy czerwone wybrać, czy jedziemy nad morze, czy w góry, to jest kompromis tak zwany, tak? No dobra, troszeczkę zrobimy jak ty, troszeczkę jak ja. I tak naprawdę pozostaje taki lekki niesmak, no bo przecież ostatecznie ani jeden nie ma tego, co on chce, ani drugi. Tak jakbyśmy do tej łyżki miodu Dodali tam czegoś, czego nie chcemy, no jakoś kompromis, tak? No tak w zasadzie wydaje mi się, że małżeństwo głównie funkcjonuje, bo no dobra, no zrobimy coś po środku. Tutaj jest zaproponowane coś, co mi się bardzo spodobało, co się nazywa synergia. Synergia to nie jest 1 plus 1 równa się 2, tak jak w przypadku kompromisu, tak? Synergia to jest coś takiego 1 plus 1 równa się 6, a czasami 8, a czasami 120. O, widzicie, od razu miłośniki teraz giełdy i kryptowalut pewnie <laughs> pomyśleli, że tak, my chcemy czegoś takiego, tak? Czyli coś, co daje nielogiczny wynik. Dlaczego tak się dzieje i co to jest? Już tłumaczę. Na przykład macie spór w małżeństwie. Jeden chce jechać w góry, drugi nad morze. Kompromisem będzie coś takiego, troszeczkę zrobimy tak jak ty chcesz, troszeczkę tak jak ja. Synergia zaprasza do rozmowy, tylko tutaj musi być taka otwartość pewna, tak? I zaufanie do partnera i nie banie się, mówienie do końca tego, co myślicie. Czyli ty mówisz tak, chcę czarne, chcę białe. I teraz zaczyna się cała sztuka budowania tego, budowania takiego dialogu, dzięki któremu możemy wyjść na ten poziom, że 1 plus 1 równa się 8. Co należy robić? Po prostu mówić otwarcie o swoich uczuciach i w trakcie rozmowy, uwaga, może się wykrystalizować jeszcze inne rozwiązanie, ani góry, ani morze, tylko będzie jeszcze coś nowego. Czyli za pomocą tych waszych dwóch otwartych mózgów i serc i tej rozmowy, która nie była obcięta przez obrażanie, czy narzekanie, czy no dobra, zrobimy tak, czy tak, tylko naprawdę każdy mówi, no ja bym chciał to, a ja bym to, ale zobacz może to, no nie, ale zobacz to, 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 to i dochodzimy, dochodzimy i potem słuchaj, i wychodzi zupełnie coś innego. No w książce jest podany taki przykład, że kobieta chciała spędzić z chorą matką czas, a mąż dawno oczekiwali na urlop i planowali tam namioty i dzieciaki czekają, tak? I można by było zrobić tak czy tak. No oni przez tą rozmowę doszli do takiego czegoś, że pojadą, ale gdzieś to będzie obok tej babci, czy tą babcię wezmą ze sobą. W każdym razie powstał wynik trzeci, którego nikt wcześniej zupełnie nie planował. Dzięki właśnie takiej strukturze rozmowy, tak? I to się nazywa synergia. W ogóle w jakimś momencie swojego życia doszłam sama, nie wiem, na podstawie rozmyślań, bo lubię ludzi obserwować, lubię, tak mi się wydawało, że mam taki super genialny mózg, który w towarzystwie za nieliczne sekundy odczyta, kto jest w jakim nastroju, kto się na kogo obraził, po jednym dosłownie tam spojrzeniu czy drgnięciu okiem już mi się wydawało, że wiem wszystko. To też jest taki błąd, taka pułapka. Tutaj w tej książce jest przytoczony rysunek, kropeczki ustawione w kształcie kwadratu i kropeczki ustawione w kształcie trójkątu. I nasz mózg oczywiście automatem od razu nadaje temu formę i nazywa. To jest kwadrat, to jest trójkąt. Natomiast przecież mogłoby być zupełnie inaczej. Te kształty mogłyby być inne, ale my działamy w uproszczeniu. Tak łatwiej nam coś tak zaszufladkować. Dobra, to jest to.
I kiedy mówię o tym właśnie, że w pewnym momencie złapałam takiego doła, taka rozpacz jakaś, kiedy dotarło do mnie i zdałam sobie sprawę z tego, że no nie ma szans, w ogóle nie ma szans tak naprawdę, żebyśmy zrozumieli drugiego człowieka. Bo przecież kiedy ja mówię kwiat, to w twojej głowie może powstać obrazek róży, a ja miałam na myśli tulipan, tak? Kiedy ja mówię kolor, ty widzisz czarny, a ja pomyślałam o pomarańczowym. I kiedy rozmawiałem nawet najbliższe przyjaciółki, czy mama z dzieckiem, osoby wydawałoby się, które bardzo dobrze siebie znają, przecież to, co ja mam na myśli, co czuję mówiąc A, w twojej głowie wyświetla się jako zupełnie inny obrazek B. I tu nie ma jakiejś złośliwości czy coś, tak? Tylko po prostu każdy z nas jest ogromnym kosmosem, ze zbiorem swoich skojarzeń, nie wiem, przebytych tam traum, doświadczenia nabytego, tak? I w zasadzie to nie ma takiej możliwości, żeby ktoś odczytał dosłownie i poczuł to, co wy próbujecie przekazać. Dlatego na przykład w pracy terapeuty bardzo ważne jest to non-stop zadawanie pytania, czy na pewno to dobrze zrozumiałam, że to chciałeś przekazać, tak? Takie non-stop upewnianie się. Kiedy ktoś wam opisuje swoje uczucie, mówimy, czy dobrze zrozumiałam, że czujesz to, tak? Dlatego, że to jest bardzo duża pułapka, którą wpadamy wszyscy w nią, absolutnie wszyscy. Ja nieraz obserwuję to po prostu z przerażeniem. I teraz co z tym wszystkim fantem zrobić? Teraz przechodzimy do rozwiązania tego wszystkiego, jak te konflikty interpersonalne ogarniać, jak tą komunikację wybudować. Bardzo ważną rzeczą oprócz słyszenia, jak już powiedzieliśmy, tak, oprócz tej synergii, jest reakcja zwrotna. Reakcja zwrotna na to, co się dzieje. Nieważne, czy jakiś konflikt tam zaszedł, czy ktoś potrzebuje waszej pomocy, tak? To, w jaki sposób my reagujemy na cokolwiek. Bo mamy takie nawyki, takie, że ich w zasadzie nie mamy. No nikt tego nie uczy nas w szkole, tak? Jak reagować, jak prawidłowo tą informację od drugiej osoby odbierać, jak ją odczytać i co z nią zrobić. Ktoś wam powierzył swoje serce na dłoni, tak? Opowiedział wam swój jakiś tam dylemat, problem. I teraz zobaczcie, żeby nie nastąpiło pomyłki, bo to jest najważniejsze. To jest naprawdę najważniejsze. Wyobraźcie sobie, że podczas II wojny światowej prawdopodobnie, co po prostu, jak mówię, to mnie dreszcze przechodzą, bomba zrzucona na Hiroshima i Nagasaki była wynikiem też nieporozumienia słownego. Zginęło tyle ludzi tylko przez to, że się ludzie nie potrafili porozumieć. Jedno słowo, które było przetłumaczone inaczej, miało inne znaczenie, zostało odczytane tak, powstała agresja i zostały zrzucone te bomby.
Te nasze konflikty w domu nie mniej są ważne, istotne czasami dla nas samych, tak? Bo się dzieją jakieś cuda niewidy. Ale zobaczcie, jak to jest ważne, żeby odczytać prawidłowo, co ten drugi miał na myśli. Ok, ktoś Wam powierzył swój problem, czy coś Wam zakomunikował. Bierzemy tą cenną informację. I pierwsze, co sprawdzamy, to potwierdzamy i upewniamy się, czy na pewno autor miał to na myśli. Czy to, co usłyszałeś, musisz odbić i zapytać, czy ja dobrze usłyszałam, że Ty, Kasia, miałaś na myśli to, czy ja dobrze usłyszałam, że Ty się tak czujesz? Bo może się okazać, że nie. Może się okazać, że ona potrzebowała zupełnie czegoś innego i zupełnie o czym innym mówiła. I tu jest taki, to jest ten pierwszy prożek dopiero, gdzie już powstaje ten konflikt, tak? My nie usłyszeliśmy tego, co autor ma na myśli, bo mamy swoje rzeczy w swojej głowie, mamy inny tutaj system, tak? Czyli to się nazywa parafraza, tak? My po prostu odbijamy to i sprawdzamy, czy to na pewno to, tak? I to jest rzecz, którą należy zrobić, ona jest jedna, wynika mi z tej listy, natomiast rzeczy, których nie należy robić, ich jest cała masa i to są rzeczy, które ja robiłam mnóstwo razy i jak przeczytam Wam za chwilę, to się okaże, że Wy też robiliście to mnóstwo razy, a to jest klucz do tego dobrego kontaktu, żeby tych rzeczy unikać, żeby maksymalnie takiego czegoś nie robić. Nawet jeżeli Wam się wydaje, że to jest najbardziej idealny pomysł teraz, żeby to zrobić, najbardziej on rozwiąże konflikty, najbardziej komuś pomoże, tak? Jak się pewnie już domyślacie, po pierwsze to są wszelkiego rodzaju rady. Rad można udzielić, jak żartował pewien psycholog rodzinny, co najmniej za 100 euro za godzinę, albo jeżeli ktoś Was poprosi, tak? Jeżeli jesteście dla niego autorytetem, nie wiem, chociaż też jest pułapka, też taki błąd popełniałam kiedyś. Słuchajcie, pisałam SMS-y czy listy, pomagałam komuś zdobyć tam dziewczynę czy chłopaka, bo ktoś, moje ego tak to łaskotało, że ktoś mi mówił, jesteś taka mądra, dawaj, napisz tak, ja nie wiem, co mam zrobić, jak z nim rozmawiać i potem osiągaliśmy rezultat dzięki temu, co jest straszne teraz z tej perspektywy i z tej świadomości, którą mam. Natomiast wtedy mi się to wydawało całkiem zabawne i niewinną zabawą. Czyli tą odpowiedzialność oddajemy tej osobie, która dany moment przeżywa. Nie bierzemy na sobie, nawet jakby nam się nie wiem jak wydawało, że my naprawdę wiemy, co trzeba robić, tak? To udzielanie rad, ono też pozbawia odpowiedzialności tą osobę, z którą coś się tam złego dzieje, tak? Ona dzięki temu nie dorasta sama, my ją tak jakby za nią to wszystko robimy. Ja tutaj wiem, co trzeba robić. Następna rzecz, udzielanie rad, co tworzy, tak? Wyobraźcie, że rzeczywiście stoimy na tym moście i kiedy my bierzemy na siebie rolę takiego udzielacza racji, my się stawiamy wyżej, tak? My zamiast mostu budujemy tak naprawdę mur. My mówimy, zobacz, ty jesteś tam, ja jestem tu, ty masz problem, ja mam rozwiązanie. I to jest takie stawianie się wyżej. To do mnie, powiem Wam, że długo nie mogło dojść, bo mi się wydawało, przecież ja tak z całego serca chcę pomóc, ja na 100% widzę ten problem i na 100% wiem, jak go rozwiązać. Mi tutaj, osobiście mi było najciężej to zrozumieć, że ja mogę się mylić, że ja nie wiem, co jest w środku drugiej osoby, że mi się to może naprawdę wydawać. To jest taka bardzo niebezpieczna pułapka. Następna rzecz, uciekanie od tematu, zbywanie, tak jakby tego nie było, tak? Bo to też wtedy prowadzi do tego konfliktu i osoba może pozostać rozżalona. Lepiej, wbrew pozorom, wejść w tą taką dyskusję, nawet jakby w konflikt, tak? Mówić, ja się tu nie zgadzam, niż po prostu to zbyć. Powiedzieć, a dobra, dobra, tam nieważne, albo załagodzić, albo uciec, bo niektórzy taką strategię przyjmują, olewamy, zostawiamy. To lepiej to jest napisane, jakoś nawet negocjować, się kłócić, tak, ale nie zbywać osoby, która coś tam do Was przynosi. Tak, zbyt długie monologi, tak, to wygłaszanie, porównywanie, mówienie, że ktoś ma gorzej, tak, to wszystko nie. To wszystko należy zminimalizować. To nam w nawiązywaniu lepszych kontaktów z innymi ludźmi nie pomaga. Tak, no obwinianie oczywiście też klasyka gatunku, tak, to a nie mówiłam. Tutaj lepiej po prostu przekierować tą uwagę na rozwiązanie, na szukanie rozwiązań. Ogólnie zawsze lepiej druga osoba no, postrzega jakieś konkrety, coś pożytecznego. Niech ta informacja będzie krótka, odwiaz, ale jakiś konkret, że ona naprawdę może z tego skorzystać autentycznie, a nie po prostu pogadamy sobie teraz tutaj o Marynie, tak, że co by było. I jeszcze to jest straszny błąd, który popełniałam mnóstwo razy, bo to jest żartowanie, to jest czynienie żartów w sytuacji krytycznej. Mi się wydawało, że jest stresująca atmosfera, ktoś tutaj ma jakiś problem, właśnie o nim powiedział i uznawałam, że no mam taki świetny teraz pomysł na żart, takie świetne poczucie humoru co do tej konkretnej sytuacji, że jak go powiem, to jakoś to złagodzi. To nie złagodzi, słuchajcie, to jest źle, osoba Wam alarmuje, że potrzebuje pomocy i nie trzeba tutaj tym żarcikiem teraz ani tego przykrywać, ani to nie pomoże. Mówię, ja działałam, będąc przekonana, że to rozśmieszy, że to działa lepiej. Tak samo jak czasami jak ktoś jest w takim ciężkim dołku czy depresji, ktoś przychodzi tam jakoś rozśmieszyć, próbuje czy coś, tak? On jakby znowu, wiecie, spychamy, to te uczucia nie są ważne, przeżycia nie są ważne, my tu zaraz jakoś pożartujemy, coś, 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 będzie dobrze. To tak działa na krótko, tak? Tak jakby, tak wiecie, jakby na brudną twarz jakiś makijaż nałożyć, tak? Że niby, no przecież zobacz, przecież jest okej, ale jak tak chcemy dogłębnie i porządnie, to nie tędy droga, nie tędy, nie te wszystkie żarciki, pocieszanie, tak? To pierwsze, co nam przychodzi często na myśl, natomiast no tutaj tego nie.
Czyli jeszcze raz podsumowując, parafraza, czyli jakiś komunikat przyszedł, my go odbijamy. Upewniamy się, czy na pewno dobrze zrozumieliśmy. Panie dyrektorze, czy dobrze zrozumiałam, że jestem zwolniona, że pan w tej chwili mnie zwalnia, tak? Czy dobrze usłyszałam, że jestem tam taka i taka osoba, tak? Upewniamy się, bo może się nastąpić za chwilę, że powie wam ktoś, że nie. Następnie i unikamy truizmy, frazesy, banały, długie gadanie, jakieś tam żarty, tak? Pocieszanie, ciocia dobra rada. I teraz tak, jeszcze o tej informacji zwrotnej, bo to jest taki kluczowy, największy dział, to jak my reagujemy na jakąkolwiek informację, która do nas przychodzi, rozmawiamy z koleżanką, tak? Ta informacja zwrotna, ona powinna być opisowa, nie oceniająca. To jest bardzo ważne, usłyszmy to wszyscy jeszcze raz, nie oceniające. I wydawałoby się, że oceniająca chodzi nam o oceniać źle. Na przykład, ale ty jesteś debil, tak? Zamiast tego należy opisać problem, czyli to i to nastąpiło, tak i tak się poczułem, nie przylepiamy żadnej nazwy. I uwaga, to, na przykład mnie to bardzo zdziwiło, że oceniające w sensie dobrym też jest jakby źle. Na przykład jesteś genialny, jesteś super. Opisujemy cały czas opis zamiast oceny. Obydwa na O, ale wybieramy opis. Opisujemy, tak? Opisujemy, co się zdarzyło. Na przykład podoba mi się, jak narysowałeś ta linia tej kreski, czy tam odcienia, a nie to jest zarąbiste. No idziemy w kierunku opisywania. Następna rzecz. Jeżeli coś jest nie tak, komuś się tam noga powinęła tak, to staramy się skoncentrować na tym, co on może poprawić i na tym, co jest w jego mocy, co podlega jego kontroli, tak? Na przykład, nie wiem, dziecko coś tam pisze, widzimy, że to jest bardzo trudne, nie ogarnia, skupiamy się na tym, co on może. Wiem dokładnie, że tutaj on dałby radę na przykład i na tym się skupiamy, tak? Na tym wycinku, który jest do ogarnięcia. Ważne też zastrzec to prawo i to podkreślić, jeżeli wypowiadamy swoje zdanie, że ja tak myślę, ale inni mogą myśleć inaczej. I nie tylko ważne to powiedzieć jako taki frazes, ale naprawdę spróbujcie to głęboko poczuć. Wyobrażajcie sobie, że możecie nie mieć racji, wyobrażajcie, że jest to wasze zdanie i teraz cała ilość milionów ludzi na planecie i każdy ma inne. Ja wiem, że nam się zawsze wydaje, że no przecież moja racja jest mojsza i ona jest jedyna właściwa. No nie, no takich mojej racji są miliony. I to trzeba sobie przede wszystkim przypominać non stop, że słuchaj, no ja myślę, że jest tak, nie? No ale to mówię, no to ja to czuję, to nie ma, może nie mieć nic wspólnego z rzeczywistością. To jest bardzo ważne. Ostatnio Mi się przydarzyła taka sytuacja, że rzeczywiście koleżankę poprosiłam o jakąś tam jej opinię czy radę i ona powiedziała mi: Lena, wiesz co, no ale to, co ja ci powiem, to jest takie moje, to nie ma nic wspólnego z tym, co wiesz. I to jest prawda, to jest prawda. Ona mi nie mąciła w mojej głowie jakąś swoją wizją, no bo mogłaby mi zamącić jeszcze mocniej. <laughs> O to chodzi, tak? Że każdy ma swój świat. Dobra, następnie. Informacja zwrotna ma przyjść jak najszybciej, najszybciej. Nie czekamy 10 lat i potem powiemy, że o, pamiętasz, w 48 coś tam zaszło, tak? Jeżeli tylko w komunikacji coś nam nie pasowało, coś nas nastrożyło, od razu to musi być zakomunikowane. Im dłużej będziemy zwlekać, tym to potem jakoś, wiecie, już znacie to, już nie pamiętam, o co poszło, ale czuję taki, wiecie, nie fajnie, tak? Oczywiście jest drugą stronę reakcji, że jakaś taka nadmierna agresja, czy od razu idzie taki atak, tak? Tutaj chodzi już o skalę, natomiast ten czas no, jest lepiej i zdrowiej od razu komunikować, kiedy coś zaszło, nie czekać. Jeszcze o tym słuchaniu tutaj wynotowałam sobie taką ciekawą myśl, słuchanie empatyczne, tak? Co to jest słuchanie empatyczne? To jest kiedy odkładam na bok samego siebie, staję się jakby tą osobą, odkładam swoje poglądy. No kto z nas umie tak słuchać? Powiedzcie mi, szczególnie kiedy o polityce mówimy, tak? A w ogóle też bardzo fajny mi się cytat przypomniał, jest taka rzecz, że jeżeli w jakąkolwiek rozmowę wchodzisz i w dialog, musisz przecież założyć na samym początku, że możesz zmienić zdanie w trakcie, bo jaki wtedy inaczej ma sens ta rozmowa, jeżeli każdy będzie kurczowo trzymał się swojego? Przecież skoro my, dwóch dorosłych ludzi, się spotykamy i rozmawiamy, to znaczy, że w trakcie może się zrodzić jeszcze coś innego. To bycie otwartym na tym, że ja mogę nie mieć racji, ja mogę w trakcie tej rozmowy zmienić na przykład perspektywę, dowiedzieć się czegoś nowego, jak Wam się takie coś podoba. Czy nie, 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 no ja tu się będę trzymał kurczowo i tu nawalał swoje, a ty swoje. No to sobie pogadaliśmy, jakby sens tej rozmowy, żaden. Tak, jeszcze przeczytam Wam kilka z cytatów z książki. Już dużo nagadałam, bo już bardzo długo to coś zajęło. Kilka cytatów. To na początek autor daje taką myśl do rozmyślenia, że wyobraźcie sobie, że jesteście na ziemi i nie ma nic, nie ma nic, jesteś sam na ziemi. I masz do wyboru albo jedną książkę, albo jednego człowieka, z którym byś przybywał. I wiecie, że dużo osób wybiera książki, bo książki to wiadomo, ja też lubię czytać książki, to jest taka ucieczka, taki piękny świat, uciekam, nie ma mnie tutaj. Ale tak już na zakończenie, przypomnijmy sobie, jak przyszliśmy na ten świat. Nie z książką. Wyjęły nas, czy pierwsze, co nas dotknęło, to ręce drugiej osoby, tak? Ktoś wziął nas na ręce. A jak z tego świata zejdziemy, że tak powiem, no prawdopodobnie też trzymając czyjąś dłoń. Te kontakty są nieuniknione, na szczęście są i ta druga osoba nie jest aż taka obca, jeżeli nauczymy się w odpowiedni sposób z nią komunikować, nauczymy się, zobaczymy, że jesteśmy różni, ale wszyscy fajni, każdy może wnieść coś nowego do nas, do naszego świata, tak? Jeżeli się wymienimy, jeżeli nie będzie tych opór, nie będzie tego strachu, tego zamknięcia, nie będzie tego, tylko moja racja jest mojsza. I spór tak naprawdę to nie jest oddzielenie, to nie jest coś, co nas dzieli. A spodobało mi się, jak to jest napisane. Każdy spór jest
Okazją, by dotrzeć do swego prawdziwego ja. To wszystko na dzisiaj. Taki może nietypowy odcinek, ale mam nadzieję, że skorzystaliście, że jakieś idee nowe czy pomysły zaświtały w Waszej głowie. Dzięki temu komunikacja międzyludzka i międzykulturowa i międzynarodowa chociaż o tyle, tyle, tyle się polepszy. Jeżeli format książek jest Wam bliski i chcielibyście więcej takich wideo, to stawiajcie lajka, zostawiajcie komentarze, napiszcie, co Wy czytaliście ostatnio. Przypominam, że możecie wejść na Facebooka, na Instagram. Zapraszam też osoby, które chciałyby zostać moimi patronami na mój Patronite. Wszystkie dane znajdziecie w opisie pod tym wideo. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.